Cześć! Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam postać Traxa z serii Transformers. Jest to postać, która występowała w generacji pierwszej. Ja mam tutaj wydanie książkowe Takara, która zostało wydane w, po roku dwutysięcznym. Tak wygląda pudełko z tyłu. Widzimy tu inne figurki wydane w serii oraz zawartość pudełka. E, to wydanie charakteryzowało się tym, że całość otwierało się tego książka. I w środku mieliśmy, oprócz bardzo ładnych grafik postaci, mieliśmy te, także takie jakby zesz-, zeszyciki, kartki, które mogliśmy rozłożyć do jednego klasera. Mamy tu informacje o postaci, e, zdjęcia figurki oraz zdjęcia innych postaci, jakiś mały plakat. E, plakat przedstawia grafiki z komiksów Dreamwave'a. Tutaj mamy przedstawione Constructicony oraz inne figurki. E, całość możemy widzieć przez takie okienko, jest bardzo ładnie ułożona w środku. Jest na takiej tacce. E, przejdźmy może do zawartości pudełka. Tak prezentuje się Tracks i jego akcesoria. Chciałem jeszcze dodać, że ta tacka plastikowa, która znajduje się w pudełku, można ją przełożyć na drugą stronę i mieć taką jakby podstawkę z miejscami, gdzie możemy kłaść części. Ja tego nigdy nie będę robił, ale warto o tym wspomnieć. I kolejna rzecz, w tym miejscu normalnie powinien pojawiać się znak cieplny, który jest teraz tu. Ja ten znak zdjąłem i przełożyłem w to miejsce, a tu nakleiłem logo Autobotów, ponieważ preferuję właśnie takie loga i nie lubię, kiedy są zastępowane tym znakiem. Tracks wygląda tak. Bardzo ładny samochód. Tak naprawdę Tracks jest jakby jednym z pierwszych triple changerów, czyli posiada trzy formy. I pokażę Wam jedną z nich teraz, a jest to swojego rodzaju latający samochód. Jak większość Transformerów tych lat posiada dużo akcesoriów, które łatwo zgubić. Wydanie takarowskie sprawia, że sprężyny są bardzo mocne. Także trzeba uważać, żeby nie zgubić tych rakiet. Zaraz Wam go przedstawię. Broń montujemy w tym miejscu.
I tak prezentuje się Tracks w trybie latającego samochodu. Ten tryb jest często używany w serialu. Może także stać na swojej broni i nie być na płasko na ziemi. Można go zbalansować w tej formie, ale nie będę teraz tego robił. E, jako że wcześniej Tracks był e, częścią serii Diaclone, e, mamy tutaj kokpit dla kierowcy i w to miejsce zazwyczaj wsadzano kierowcę, ponieważ w serii Diaclone nie były to żyjące postacie, tylko po prostu jakby roboty sterowane przez malutkie ludziki. I kolejnym trybem jest tryb robota. Część akcesorii może zostać na nim w ten sposób i takie zostawię, żeby było mi łatwiej. Wyciągamy przednie części. Stopy tutaj są, w tym miejscu są metalowe, także daje mu trochę ciężaru i stabilnie stoi na ziemi. E, głowa Traxa. E, sama obudowa przypomina to, co widzimy w serialu, jednak twarz jest zasłonięta faceplate'em, który wygląda trochę jak dziób, więc różni się od serialu w tym, pod tym względem. Broń Traxa nazywa się Black Beam Gun i za jej pomocą może wystrzeliwać taką czarną maź, która oślepia przeciwników. Sama postać Traxa jest, była przez wielu fanów serii uznawana za postać homoseksualną z racji na jego sposób mówienia oraz fakt, że bardzo zachwyca się swoim wyglądem. Przez twórców zostało to zdementowane, także oficjalnie nie jest on homoseksualistą. Z jego opisu wynika także, że preferuje swój tryb pojazdu niż tryb robota. Jest on całkiem wysoką figurką, także góruje zazwyczaj nad innymi, głównie z racji tego, że jego wyrzutnie są tak wysoko. Sprężynki, jak mówiłem, działają, rakiety wystrzeliwują, jednak bardzo łatwo je zgubić, więc nie będę pokazywał teraz, jak one strzelają. Jeszcze raz pokażę figurkę blisko. To jest ten znak, który właśnie podmieniłem. Normalnie byłby właśnie tu ten czarny znak, który jest teraz tu schowany i moim zdaniem tak wygląda o wiele lepiej i tak będę prezentował mojego Traxa. Posiadam jeszcze jedno wydanie tej figurki w złotym pudełku. Pokażę je przy innej okazji, ale jedyną różnicą jest fakt, że te jakby części są jasno-szare. Tutaj mamy czarny kolor.
Tak wygląda Tracks. Niedługo pojawi się wersja Masterpiece tej figurki, także bardzo jestem ciekawy, jak będzie się prezentowała na żywo, ponieważ jej pierwsze jakby prototypy według mnie wyglądają trochę niepokojąco. Coś nie tak wydaje mi się z proporcjami, ale być może to jest tylko kwestia zdjęcia, ponieważ wiele figurek e, wygląda po prostu słabo na zdjęciach, że ciężko je dobrze sfotografować, więc być może to jest właśnie kwestia tego. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam na następny.